Witam Państwa serdecznie. Tu pokazuję Państwu ul numer 3. Jest to rodzina po jesiennej silnej reinwazji. Na czym polega jesienna silna reinwazja? Gdy inne pszczoły siedziały w ulach, w kłębie, jesień w miarę była z temperaturami wyżej 10 stopni, ta rodzina latała. Latała, ale latała kontrolować inne ule w innych rodzinach. No gdzieś trafiła pasiekę z oblepioną warozą i tam latała. Niestety wchodząc pszczoła z ula, gdzie jest czerw, do ula, gdzie jest waroza, a pszczoły nie mają czerwiu, to taka pszczoła z ula z czerwiem jest atrakcją dla warozy, ponieważ ona pachnie czerwiem i waroza się do niej klei. Proszę Państwa. No i tak w październiku, w listopadzie nanosiły masę warozy. Masę. I teraz od 5 grudnia do tego czasu tych pszczół ubyło w ulu 2/3. Ostatnio wyciąłem ostatni czerw, upewniłem się, że w tym czerwiu już nie ma warozy, rodzina jest czysta. I po ostatniej kontroli w ulu, to nie wiem, którego to było, teraz jest 7 stycznia, może 4 stycznia 2023 roku, zmniejszyłem to gniazdo, odciepliłem ten ul na full dosłownie i ta rodzina nadal lata i niestety wypada, proszę Państwa, to uczynić, żeby ta rodzina przestała latać, bo prawdopodobnie większe szkody tej rodzinie przynosi latanie niż ta waroza. Do tego czasu ul był dość przewietrzony, dużo ramek. Teraz ul już 2 dni czy 3 dni jest ocieplony. Jest, proszę Państwa, jest bardzo dobrze ocieplony, mało ramek. I co następuje? Proszę Państwa, jest ocieplony, mało ramek. I pszczoły, jak latamy na dużym ulu, proszę Państwa, tak samo mi latają na małym ulu. I postanowiłem, proszę Państwa, Pszczoła przeważnie lata wtedy, gdy jest w ulu sucho. Czuje pragnienie i wypryskuje. Proszę Państwa, no i tej pszczole, proszę Państwa, postanowiłem, proszę Państwa, tej pszczole postanowiłem 7 stycznia zaaplikować wodę i zobaczę, czy przestaną latać, czy nie. Jeśli ta rodzina ubywa, jeśli ta rodzina, proszę Państwa, ginie na skutek pokąszenia przez warozę, pokucie, bez skucie pszczół przez warozę, to za półtora miesiąca nie będzie śladu z tej rodziny. Proszę Państwa, a jeżeli ta rodzina zmarniała na skutek przewentylowania gniazda, ale u mnie to, choć jest bez ocieplenia, to nie ma mowy o jakimkolwiek przewentylowaniu, bo ul jest ciepły i nawet sama powałka na górze z deski calowej, prawie 3 cm, to jest barierą ciepła. Proszę popatrzeć, jak wszystko jest elegancko ocieplone, żebyście wiedzieli, że was nie trajruję. Proszę Państwa, tu z boku worek z plewami pszenicznymi. Także ten ul jest uszczelniony na takim poziomie, jak się dawniej ule uszczelniało takie. Bo zaznaczam Państwa, że ule się tylko wietrzy takie, które mają bardzo marną, proszę Państwa, izolację. Proszę Państwa, urwałem kawałek gąbki, bo to będzie potrzebne. Tu jest słoiczek z wodą, otwór, a tu już mnie pszczółka odwiedziła. I proszę popatrzeć. Rodzina Krepka. Proszę Państwa, rodzina Krepka. Proszę Państwa, rodzina Krepka, choć słaba. Gdzieś tam jest szczajpka. O, już je wygasiłem. Psia krew jedna.
I tu na to gniazdo założę teraz tą wodę. Jejki, jejki. Proszę Państwa, masakra. Masakra. Jak mnie dziewczyny urządliły. Jak Państwo widzicie, słaba rodzina, ale bardzo krepka. 7 stopni Celsjusza jej nie przeszkadza. Muszę odejść na bok, żeby się tam uspokoiły, zamknąć ul. Teraz, proszę Państwa, w tej rodzinie stworzyłem idealne warunki do czerwienia. Dałem wodę po to, żeby zatrzymać pszczołę w ulu, bo one wylatują prawdopodobnie za wodą i giną. Pszczoła się wypszczela. Teraz ma tylko dwie ramki do czerwienia. Będą mogły swobodnie utrzymać kubaturę. I zobaczymy, jaki stan tej rodziny będzie na początku marca. Czy tych pszczół przybędzie, czy ubędzie. To wszystkiego najlepszego, co mogę zrobić tej rodzinie w tej sytuacji. Po prostu stare, wypróbowane moje metody zastosowałem, proszę Państwa. Stare, wypróbowane moje metody zastosowałem. Jest słoiczek z wodą. Jest słoiczek już wypróbowany parę dni na stole. I proszę Państwa, na czym ta próba polegała? Czy nie za dużo się z tego uwalnia wody, żeby mi nie zalewało ramki. Proszę Państwa, wylotek bardzo mały. Zastanawiałem się, czy gwoździem to załatwić, czy poidełkiem. No i postanowiłem na poidełko się nastawić. Proszę popatrzeć. Malutki wylotek. Pszczoły po mnie chodzą. Jest malutki wylotek. Gniazdo szczelne. Do gniazda, proszę Państwa, nie wnika, do gniazda nie wnika żadne zimno z góry ani z boków, więc nie będzie się Nic skraplało. No pszczółki na dzisiejszy dzień siedzą spokojnie. Proszę Państwa, tylko tu chcę zaznaczyć, że taki zabieg, jakem ja uczynił, to można tylko zrobić w ulu bardzo ciepłym, dobrze zaizolowanym, a nie w jakichś tam atrapach z jednej dechy czy styropianowy ul. Do takich rzeczy się nie nadaje. Styropianowy ul jest ciepły dopiero do rozwoju, bo styropian to nie jest tak, jak sobie ktoś myśli, że to jest jakiś luksus. Gdyby w styropianowym ulu nie zrobił izolacji, to pszczoły by się utopiły we własnej wodzie. No tak to wygląda. I drewniane ule, jeszcze jak jest wykonany z osiki, z wierzby, z topoli, to całkiem inaczej te sprawy cieplne się przedstawiają. Proszę Państwa, to jest ta silna rodzina o tej wątpliwej jej sławie. No zobaczymy, jak ona przetrwa zimę. No z góry gąbki pościągałem, no ale ma tą dechę grubą nad gniazdem, to też utrzymuje temperaturę. Teraz pociągnęła pokarmu z tej rodziny po reinwazji, ramki wysuszyła. Już się nie boję o nią. Też zaglądałem, proszę Państwa, do tej rodziny. To jest rodzina, gdzie miała wymienioną oryginalną matkę. W tym ulu oryginalna matka to mi czerwiła, proszę Państwa, na okrągło. Teraz matka jest inna dana, bo tamta się zgubiła i co się okazuje? Rodzina siedzi w pięknym zimowym kłębie. Ani myśli cokolwiek robić, mimo że wylotek jest mały. Proszę Państwa, i tymi dywagacjami, tym co robię, proszę nie przegapić. Na wiosnę ul numer 3 będę pokazywał, jak ta rodzina numer 3 poszła. Jeśli ona mi ginęła z tego tytułu, że była bardzo pokąszona po reinwazji, proszę Państwa, to z tej rodziny do marca nic nie będzie. A jeśli ta rodzina ginęła na skutek tego, że miała czerw na kilku ramkach, wylatywała za wodą i ginęła w polu, za miesiąc czasu 2/3 pszczół ubyło. To straszny ubytek. I zobaczymy, jak się sytuacja zmieni. No, wiadomo, proszę Państwa, ze słabym doświadczeniem pszczelarze, no to będą mówić, Pszczoły się duszą, będą mieć ciepło, będzie wszystko zawilgocone. No mogą być w przypadku mrozów, dolna część plastru może być zawilgocona. I teraz widzę, że pszczółki czują się dobrze, wyszły na wierzch i podejrzewuję, że po dostarczeniu wody do gniazda nie będą wylatywać. Tak no stale wylatują i idą nie wiadomo gdzie. Później nie przylatują. Wystarczy, że jest temperatura powyżej zera. Nie wiadomo, czym to jest spowodowane. Literatura pisze, gdy jest zbyt sucho w ulu, pszczoły wypryskują z ula. Wydaje mi się, mimo że podważam wielokrotnie zapisy literatury, że coś w tym może być. No wiadomo, że literatura jest stworzona przez jakiegoś naukowca na bazie jego doświadczenia. W zależności na jakim terenie on doświadczał, jakie były pożytki. Każdy ul, każdy teren, każdy rok to jest inne doświadczenie. Gdy książki były tworzone, nie było warozy, celiatki. Proszę Państwa, i tym nagraniem, tym ujęciem kończę to nagranie. Żegnam się z Państwem serdecznie.